Dobrze. Drogi Bartku, jesteśmy live. Drodzy Państwo, dzisiaj tak troszeczkę niecodzienna poranna kawa, bo w poniedziałek, ale tutaj zmieniamy fo- formułę i jak dobrze pójdzie, wszystko nam się ułoży, to Bartek będzie razem ze mną robił poniedziałkową poranną kawę, tak żebyśmy mogli przybliżyć to, co działo się przez weekend, a przy okazji sobie pogadać, co tam w trawie piszczy. Siema Bart.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dobra, słuchajcie, ja generalnie mam takie trzy newsy, co chciałbym się dzisiaj podzielić, a potem będziemy omawiali, co u Barta w trawie piszczy, kogo chce zlać, dlaczego i w ogóle. Ale musimy zacząć od...
Mirku, zanim zaczniesz, mogę ci się wtrącić?
Śmiało.
Zanim zaczniesz, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale Mirek wczoraj miał urodziny.
A, wiedziałem, że do tego przyjdziesz.
Mirku, zdradzić nam, które to już urodziny? Coś słyszałem, że osiemnaste, dwudzieste, prawda to czy nie?
Słuchaj, słuchaj, to są dwudzieste pierwsze, że mógł spokojnie piwo w sklepie kupić, nie?
Okej, czyli co, w poniedziałek wszystkiego najlepszego, zdrówka, no i powodzonka, spełnienia marzeń.
No. Słuchajcie, bardzo, bardzo dziękuję. Słuchajcie, wracamy. dwudzieste pierwsze urodziny już za nami, a teraz, a teraz słuchajcie, yy, pierwsze co?
<laughs>
Organizacja Wild. Przyznam szczerze, że jeszcze jej nie poznałem, ale, ale jest taka i to, żeby było śmiesznie, blisko mnie w Alfreton. Patryk Bury, jeden z moich takich ulubionych fighterów, bardzo młody chłopak, bronił tam pasa, który ma w tej organizacji. Yy, walka w klateczce, K jeden. Co on tam temu chłopakowi zrobił, to powiem wam szczerze, że ja to aż, aż się boję, żeby, żeby go spotkać na ulicy, bo jeżeli w obronie pasa może gościa kopnąć centralnie w twarz, to no to o czym świadczy, że to jest skill, to jest, to jest w ogóle zawodnik, który osiągnie bardzo, bardzo dużo. I tutaj jeszcze muszę tylko zareklamować jego kolejną walkę, na którą się, jak dobrze pójdzie, się wybiorę, jeżeli nie, to, to na pewno będę oglądał online. Jest to walka w Wolverhampton, gdzie będzie walczył z Shakilem Husseinem, kolejnym takim zawodnikiem naprawdę tutaj w Anglii bardzo, bardzo utytułowanym, bo on też ma kilka, kilka pasów I S K A i K jeden kickboxing, to, to on po prostu wymiata. Widziałem i jednego, i drugiego w akcji. To będzie walka, którą warto na pewno obejrzeć. Wolverhampton, wrzesień, organizacja J B S Daza Underwooda. To jest, to jest jeden news.
Drugi news. Na tej samym, na tym samym evencie walczył mój bardzo dobry znajomy, którego znam już kopę lat i byłem na jego pierwszych walkach w ogóle tutaj w Anglii, Kamil Pruchniewski, Kamilos Pruch, i z nim zrobimy osobny, osobny program już, już niedługo, bo on wrócił, wrócił do walczenia, świetną walkę dał, wygrał oczywiście i no ja bym, ja bym tutaj chciał, żeby on jak najwięcej sukcesów odnosił. I ostatni, ostatni news, jaki mam, tutaj razem z Bartem go zaraz przeanalizujemy, to jest news o kolejnym moim bardzo dobrym znajomym, Rafale Witkowskim, który niestety no, chwilowo nie powalczy. Nie powalczy, bo zepsuł sobie łapkę, robi sobie zastrzyki teraz w łapkę, żeby łapka zaczęła działać. No i Bartek, jak myślisz? Bo no, Rafał jest Muay Thai zawodnikiem, teraz jest na gołe łapki zawodnikiem, czyli B K F C, Batto de Bone i no i ja widzę dla niego przyszłość w B K F C. Czy twoim zdaniem on powinien się już teraz opowiedzieć tylko za walką na gołe pięści, czy ciągnąć Muay Thai K jeden? Jak ty myślisz?
A przede wszystkim, e, no co, życzymy zdrówka Rafałowi. E, wiemy, że to jest bardzo aktywny sportowiec.
To przede wszystkim.
E, wiem, że no tak naprawdę nie rozstaje się z gymem. No smutna wiadomość, z tego co wiem, e, kilka dni temu wrzucił e, post o kolejnej walce, gdzieś tam listopad, grudzień, z tego co pamiętam w boksie. Więc, więc lekko takie smutne, wiadomo, że, że, że kontuzje się przyda, przydarzają, ale, ale no to jest dla nas ciężkie, dla sportowców, także życzymy szybkiego powrotu do zdrowia Rafałowi. E, co mogę powiedzieć dalej e, o Rafale, jeżeli chodzi o e, jego koronną taką dyscyplinę, można powiedzieć Muay Thai, e, czy gołe pięści. No ja bym widział na pewno Rafała na gołe pięści, żeby się bił. Myślę, że ma dobre predyspozycje. Znamy się zresztą prywatnie, pozdrawiam serdecznie, lubimy się. Także miał debiut swój kilka, no ile, z miesiąc temu, dwa miesiące temu w Birmingham.
Mhm.
Niestety była to przegrana, aczkolwiek też można o tym powiedzieć śmiało, że wziął tę, tą walkę tak naprawdę no, na last minute trzy tygodnie przygotowań do B K F C. Takiego zawodnika, tak, zawodnika z Muay Thai, żeby się przestawić na gołe pięści.
Trochę mało, nie?
No nie jest łatwo, zupełnie inne zasady, aczkolwiek Wciąż to są sporty walki. E, także na pewno odważny chłopak, bez kompleksów, to się ceni. Ja bym widział jego przyszłość właśnie na gołe pięści. Gdzieś tam rozmawialiśmy w kuluarach wcześniej i też jakoś tam deklarował się, deklarował się Rafał, że, że te gołe pięści bardzo mu przypasowały, więc ja bym go chętnie widział, żeby szedł w tą stronę. I myślę, że, że przed nim no, wiele sukcesów.
No ja, ja ci powiem, że ja tak, tak samo widzę go bardziej w, w walkach na gołe pięści niż, niż w Muay Thai, mimo że oglądałem jego walki w, w ringu w Muay Thai i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie walczył. Ale, ale tak patrząc obiektywnie, nie? No on szczękę ma naprawdę i, i wiesz, ciężko go w tą szczękę trafić, więc na gołe łapki to jest idealne, a znowuż jak przegrywał, no to przegrywał po, po takich ciosach na, na korpus, nie? Gdzie, gdzie raz widziałem, no gościu go przepięknie kolanem w wątrobę utrafił, nie? I, i to była przegrana.
Mhm.
I dlatego ja bym widział go jednak tutaj w walkach na gołe łapki.
Jak wiemy, Rafał też ma doświadczenie bokserskie, kilka razy startował właśnie w formułach bokserskich. Kurde, wyglądało to bardzo dobrze moim zdaniem, nie? Teraz tylko trzeba się zastanowić właśnie, którą dyscyplinę wybrać. Wiem, że, wiem, że to jest, to jest świr sportowy. Podejrzewam, że by chciał też, tak, dokładnie, to jest świr sportowy, tak jak zresztą większość ludzi, którzy, którzy siedzą w sporcie.
Zdecydowanie.
Wiem, że, że jego miłość to jest na pewno Muay Thai, ale fajnie, moim zdaniem to był na pewno ciekawy, ciekawy nabytek dla sportów takich właśnie na gołe pięści.
Mhm.
Więc ja bym go chętnie widział właśnie, żeby rozwijał się w tą, w tą stronę. B K F C też myślę, że świetna platforma, a tutaj na Wyspach zresztą jest dużo takich właśnie organizacji, jak wspomniałeś właśnie Bad to the Bones, B K F C.
No właśnie na, na, na pewno miałby tutaj z czego wybrać, bo i Bad to the Bone, do którego nie ma daleko, i B K F C w Birmingham czy w Manchesterze też, też daleko nie jest i, i to są takie organizacje solidne, nie? Że, że można się po, pobić i przy okazji też i wiem, że na pewno nie szczędzą na, na zawodnikach, żeby, żeby jednak mieć, mieć jak najlepszych zawodników, nie?
Mhm.
No ja nie wiem, czy będzie...
Druga sprawa też, przepraszam, że ci przerwę, w sumie jest bardzo rozpoznawalny, nie tylko tutaj w środowisku Polaków, ale też wśród e, tych organizacji angielskich.
No.
E, znany jest, bitny zawodnik. No także myślę, że kurde z angażem tutaj na gołe pięści nie byłoby żadnego problemu.
No też, też mi się właśnie tak wydaje. Dobrze, to teraz już zostawmy przegląd prasy i skupmy się na tobie.
Bo jak już mam tutaj okazję, wiesz, w końcu po, po tylu, po tylu tygodniach gościć cię od nowa u siebie, to teraz powiedz, jakie są twoje plany, bo widzę, że tutaj nad tobą taki ładny znaczek. Co to jest?
To jest, można powiedzieć, e, mój projekt e, i mojego przyjaciela Mateusza. E, sklep taki Healthy Lifestyle, e, Vital Fuel. E, gdzieś tam od dłuższego czasu e, próbowaliśmy sobie, e, próbowaliśmy znaleźć jakiś pomysł na to, żeby połączyć sportowy tryb życia, czyli mój, e, i Mateusz też, też sobie trenuje, ale tak bardziej amatorsko, właśnie z, z zapleczem suplementów, produktów organicznych. No i powstał, powstał taki pomysł, żeby, żeby założyć właśnie sobie sklep i tutaj też biznesowo uderzyliśmy w tym kierunku.
No, no dobra, słuchaj, to skoro ty robisz takie, takie zdrowe rzeczy, <clears throat> to teraz pozwól, że cię zapytam tak trochę z mańki.
Okay.
Co sądzisz o porannej kawie?
Poranna kawa. Sądzę, że jest ok, ale nie od razu po przebudzeniu. Myślę, że tak godzina, półtora to jest e, świetne. E, Taka kawka.
Mhm.
Albo po posiłku od pół godziny do półtora myślę, że idealnie pasuje, ponieważ kawa tak naprawdę e, wstrzymuje nam trawienie.
O proszę.
Dokładnie tak jest. Od, od pół godziny do półtora godziny po jedzonku można sobie wypić kawę. Wiem, że wielu ludzi, a w szczególności e, pracujących na etapie, na etacie, e, gdzieś tam do śniadanka piją kawkę e, i, i właśnie to jest problem z tym, że taka kawa spowalnia to trawienie i brzuszek nam się wzdyma trochę i musimy czekać trochę dłużej. Możemy czuć się tak naprawdę ociężali.
Dobrze.
Niekoniecznie ta kawa musi wpłynąć e, pobudzająco.
No tak, sprawdzi-, sprawdziłem, rzeczywiście jest, jak mówisz, kawa była rano, no może nie od razu po przebudzeniu, ale, ale praktycznie, więc no
Oczywiście ja jestem smakoszem kawy, więc piję tylko czarną, mała czarna, bez żadnych cukrów, mlek, także taka czarna kawka.
tego, tego nie zmienię. Jak tego nie zmienię, pi-, słuchaj, pi-, piję właśnie, bo, piję właśnie, bo lubię, a nie dlatego, że ona mi jest do czegoś tak naprawdę w życiu potrzebna, nie? Ale po prostu lubię ten smak i lubię rano sobie kaweczkę zrobić, bo, bo to jest, to jest fajny temat. Jednakże usiąść na spokojnie, wypić kawę, zobaczyć, co tam się, co tam się dzisiaj wydarzy fajnego w naszym życiu, zaplanować.
Dokładnie. Tutaj mam, mam, mam też tak, takie, taką radę dostałem od mojego trenera, od Kamila Kubackiego, od Ninja.
Yy, jak pijemy sobie jakąś herbatę czy właśnie kawkę, to fajnie, żeby ją wypić z taką intencją, czyli tak jak mówisz, że lubisz zapach kawy, smak kawy, to fajnie właśnie po prostu napić się tej kawki, wziąć sobie kubeczek, poczuć to ciepło, które, które daje kawka, powąchać, zaciągnąć się i gdzieś tam parę łyczków sobie skraść. Wtedy właśnie jeszcze ta kawa może nam lepiej smakować i można się zastanowić nad sensem życia, jeżeli ma się jeszcze jakąś chwilę, nie? Także fajnie jakieś napoje czy herbaty smakowe z cytrynką, z miodem, to, to będzie, to będzie coś super.
No.
Dodatek taki, taka ciekawostka.
Wiesz, na, na takie momenty czas trzeba zrobić, nie, nie, nie znaleźć, tylko zrobić, żeby on jednak, jednak był w życiu, bo to jest, to są ważne rzeczy. Nie?
Jak najbardziej.
E, tak, y, dobrze, to teraz jak już żeśmy troszeczkę tutaj zaczepili cię o ten piękny plakat, no to, no to powiedz, jakie ty masz plany, y, zawodowe? Kogo będziesz teraz zawodowo bił w ringu?
Okej, no to e, tam ogólnie w moim życiu jest takich kilka zmian. Od jakiegoś czasu e, zmieniłem też klub, w którym się przygotowuję. E, do tej pory reprezentowałem Kokoro Boxing Gym u siebie w mieście w Accrington, e, aczkolwiek to się zmieniło kilka miesięcy temu.
Mhm.
E, przeniosłem się do Manchesteru. E, trenuję pod okiem Paulinho Silva w e, Paulinho Boxing Gym. No i do następnej walki przygotowuję się pod okiem właśnie tego świetnego szkoleniowca. Mm, najbliższe plany, najbliższa walka e, będzie dwudziestego siódmego września w Manchesterze na E O Arena, więc mega duże przedsięwzięcie.
Mhm.
Hala na piętnaście tysięcy ludzi.
Grubo.
E, Pierwszy Manchester, który był pod koniec marca, no to był świetny sukces. Wszystkie wysprzedane bilety, pay-per-view też sprzedało się bardzo dobrze, więc tym razem organizacja postanowiła pójść na większą halę. E O Arena to jest no, no naprawdę najwyższa półka. No i co, nie możemy się doczekać.
No tak.
Z tego co wiem, karta walki jest zapełniona, świetne pojedynki. Zapraszam serdecznie wszystkich w ogóle, jeżeli macie czas, ochotę, mieszkacie gdzieś niedaleko Manchesteru, a nawet jak y, troszkę dalej, mówię wam naprawdę ciekawe, ciekawe pojedynki i jak dobrze wiecie, walki na gołe pięści, tam nie ma nudy, od pierwszego pojedynku będzie mocno, krwiście i brutalnie. <laughs>
No tutaj to jak, jak wiesz, wiemy z doświadczenia, nie, że nikt nie liczy, nikt nie kalkuluje, nie wygrywa się na punkty zwykle, nie, takich walk.
Jakby, jakby nie patrzeć. Plus B K F C jeszcze, jeszcze robi podział na kategorie wagowe, więc, więc tam się mogą bić i tacy mniejsi zawodnicy, i więksi, e, co odróżnia to trochę od, od Gromdy czy, czy innych organizacji, gdzie no, dominuje waga królewska, czyli, czyli no, sami, sami du-, duzi chłopcy, nie?
Tak jest. Ja myślę, że B K F C świetnie rozwiązało ten problem z wagami tak naprawdę, bo takie federacje, w których nie mają podziałów kategorii, oni wciąż będą gdzieś tam lekko w, jakby w takim undergroundzie. Zobacz, jaka jest ekspansja B K F C na cały świat. I mogą, i, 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 ilu zrzesza zawodników, ilu więcej zainteresowanych jest walkami, ilu więcej fanów przychodzi do tego.
No tak.
O, tak naprawdę gołe pięści dają, gołe pięści dają to, że możemy w każdej kategorii znaleźć nokauty. Od małych do samych wielkich zawodników. Myślę, że to jest, to jest świetne, usankcjonowane to jest. Niedługo prawdopodobnie będzie, e, będzie mm, to legalne przez tam związek bokserski, więc to będzie kolejny rozpoznawalność, no to, no to platformy takie największe jak D A Z N, no to nic więcej nie mogę mówić.
O proszę.
Nie? Robią świetną robotę B K F C, marketingowo, biznesowo. Już praktycznie co, cała Europa jest nasza. Ameryka, no to każdy by chciał zawalczyć w Ameryce. Myślę, że w końcu to do nas przyjdzie, także co, tylko się cieszyć.
No zdecydowanie. Dobrze, słuchaj, wspomniałeś o zmianie gymu, w którym teraz trenujesz. Czy ja mógłbym cię tutaj tak trochę podpytać, nie? E, bo pamiętasz, żeśmy rozmawiali na, na zapleczu o, o właśnie o zmianach gymu dla, dla naszego kolegi chociażby. Jak to wpłynęło na ciebie i w ogóle skąd się wzięła decyzja, żeby, żeby zmienić siłownię i, i jednak trenować gdzie indziej?
E, wszystkim e, decyzja była czysto e, rozwojowa. E, Kokoro to jest świetny gym. E, bardzo wie, ile tam spędziłem, trzy lata ponad. E, świetny szkoleniowiec Jason Curtis, ale uważałem, że do pewnego momentu e, rozwijałem się i był okres, w którym, w którym nie było takiego progresu. Nie mówię o tym, żeby nie wiadomo co robić w tym ringu, jakieś, nie wiem, salta, skoki, fig-, jakieś tam e, cyrkowe sztuczki, aczkolwiek sam po sobie nie czułem e, progresu i zdecydowałem o znaleźć e, sobie szkoleniowca, który e, trenuje zawodowców, ponieważ u nas w Kokoro większość to byli amatorzy, tam dosłownie nasz trzech, trzech zawodników było z zawodowego sportu, większość amatorów, i zdecydowałem się przenieść do, do, do gymu, który ma bardzo dobre zaplecze bokserskie, jeżeli chodzi o doświadczenie, o zawodników, przede wszystkim dostępność sparring partnerów.
Mhm.
Manchester, nie muszę mówić, ogromne miasto, całą salę mamy zawsze zawaloną zawodnikami i od poziomu amatorskiego aż po sam szczyt, po sam szczyt zawodowy. Ostatnio nawet u nas przygotowywał się Lerone Murphy z U F C. W tamtym tygodniu, w sobotę wygrał w pierwszej rundzie swój, swoją walkę na U F C.
Mhm.
Także jest <clears throat> bardzo znany Maurinho Silva, syn zresztą trenera, no świetny zawodnik. Probokserzy, którzy mają po dziesięć, dziesięć, piętnaście walk. No myślę, że, że uderzyłem w bardzo dobrą stronę. Trenuję od kwietnia, jestem bardzo zadowolony. Zupełnie inna specyfika treningowa, podejście do zawodników, bardzo dużo analiz, mentoring, co jest dla mnie bardzo ważne, bo oprócz wysiłku fizycznego taki mentoring też dużo daje sportowcowi. Jak dobrze wiemy, wielu głównych sportowców, wielu takich sportowców z, z topu, profesjonalistów współpracuje z jakimiś tam psychologami sportowymi. No i myślę, że, że to był jeden z lepszych wyborów, jeżeli chodzi o rozwój mnie jako zawodnika.
No wiesz, jakby nie patrzeć, to, to walkę najpierw wygrywa się w głowie, a dopiero później na ringu. Taka, taka prawda jest i kto tego jeszcze nie zauważył, no to <clears throat> tutaj na aspekt psychologiczny na pewno będzie musiał, musiał zwrócić większą uwagę. Powiedz mi, bo będziesz walczył w przyszłym miesiącu, tak? Jakie są plany na ten rok i najbliższe w ogóle, jakie masz?
Jeżeli po, po, pozwolisz, Mirku, na chwileczkę wrócę sobie do tego właśnie e, mentoringu. A wiem, jak e, wcześniej uważano za ludzi, którzy korzystają z pomocy takich e, psychologów sportowych, e, wiesz, to było jakby uważane za jako mało męskie, albo że nie jesteś wyjątkowo twardy, czy coś takiego. Bardzo się cieszę, że to się zmieniło i to dużo, dużo pomogło właśnie wnieść w sporty wielu zawodnikom właśnie, żeby sobie dużo spraw poukładać w głowie, a dopiero przynieść to na ring i widać rezultaty. Także bardzo się cieszę, że to się zmieniło. Nie było takiej otoczki, która tak naprawdę blokowała sportowcom, a każdy ma inną psychikę, blokowało sportowcom taki rozwój i fizyczny, i psychiczny, wiadomo, wszystko zaczyna się w głowie i też się kończy, nie?
Wiesz co, tutaj ja, ja tylko dodam, że każdemu, kto nie bardzo wie, po co jest psycholog sportowy, to polecam taki film Stary już, nie? Best from the best.
Okej.
Tam pani, pani psycholog y, przyszła do amerykańskiego teamu i zmieniła tych ludzi o sto osiemdziesiąt stopni i zaczęli w końcu wygrywać, nie? To, to, to jest psycholog, nie? Sportowy.
Dokładnie, bardzo ważne, jasne.
E,
Nie tylko w sportach walki zresztą, nie? Piłkarze, nie wiem, rugbiści, wszyscy korzystają z usług takiego, takiego specjalisty. I to się przekłada w świetne efekty, nie?
no, ja nie, nie będziemy się oszukiwać, poukładane w głowie wprowadza porządek do poukładania sobie walki, poukładania sobie w życiu i żeby to wszystko się kręciło we właściwą stronę, no jakby, jakby nie kombinować tutaj.
Czyli same plusy. <laughs>
<laughs> Bartek, powiedz mi, czy, czy twój biznes partner jest dostępny gdzieś tam w okolicy?
Kręci się po sklepie, nie chciał nam prze-, przeszkadzać. Jasne, że jest. <laughs>
Da, dawaj go tutaj, dawaj go tutaj do golenia, siemano.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Cześć.
Słuchajcie, jak już, jak już mam was obu, opowiadajcie, co wy tam robicie najlepszego, co sprzedajecie, co warto y, u was sobie zamówić. Teraz jest te dwie minuty na, na poważną reklamę sklepu.
Okej, ja zaczynam, najpierw zapowiem. E, mój przyjaciel Mateusz Szuberski, to jest głowa tak zna-, tak zwana bardzo komputerowa, cała promocja, e, e, strona internetowa, pomysły. E, ja jestem taką tylko może trochę twarzą i gdzieś tam jakieś prace fizyczne wykonuję, a cały, cały tak naprawdę tak, zaplecze, nie widać go za dużo, ale tu mega robota jest robiona.
No, najlepszym klientem, nie? Najlepszym klientem, ja kupuję.
E, niech Paweł, Mati powie, powie, e, na czym się skupiamy i jakieś tam w przyszłości, jakie mamy cele.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Um, ogólnie jakby wszystko polega na tym, że mamy wyszukane odżywki, które są bardzo dobre, które nie są przekłamane przede wszystkim.
Siemanko.
Używamy tych produktów. Jedną z rzeczy, którą Bartek nie powiedział, co robi, to jest przede wszystkim jest testerem tych wszystkich produktów. Więc cokolwiek mamy na sklepie, są to produkty przetestowane przez Bartka.
No, dlatego mam takie uszy, zobacz, bo to wychodzi uszami.
Jak widać działają, także, e, także tak.
Wyjdzie na to, że ty nie jesteś król, tylko królik doświadczalny.
<laughs> Królik doświadczalny, dokładnie.
<laughs> Patrz, obrażam je, pięknie.
E, także tak,
<laughs>
Przepraszam, przepraszam.
opieramy się na, opieramy się na marce e, Olimp, e, gdzie jest to polska marka, która ma swoje laboratoria. E, także bardzo polecamy te produkty, nie tylko i wyłącznie dlatego, że je sprzedajemy, po prostu są to bardzo dobre produkty. E, no i co, tak naprawdę jesteśmy w fazie rozwijania wszystkiego. E, współpracujemy z Mauro Silva, tak jak wcześniej był
Mhm.
Mhm.
wspomniany.
Mamy też tam dwóch, trzech chłopaków, którzy walczą na gołe pięści w boksie, promują nas, wspieramy.
Nasz ziomeczek Patryk Fornalski, pozdrowionka.
Tak. Pozdrowienia.
Wschodząca gwiazda, mówię wam.
Pozdrowionka.
Tak. Um, zaczynamy tak naprawdę, to wszystko dopiero się zaczyna rozkręcać, ale chcemy wspierać sportowców, chcemy wspierać ogólnie sport e, i młodszych, i starszych, e, nieważne, po prostu dobrych ludzi. E, mamy tak samo e, hiperbarykę, e, prowadzimy terapię hiperbaryczną. E,
Czyli tak zwaną komorę.
tak, komorę hiperbaryczną. No i co, zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do nas. No co tu dużo mówić.
No to
Świeżo otwarty sklep, można pooglądać boks, można dowiedzieć się czegoś dobrego o odżywkach, przy okazji skorzystać z regeneracji w formie komory hiperbarycznej.
dostać, dostać podpis, wiesz, autograf od mistrza, nie?
Mało tego, też otwieramy się na organiczne rzeczy, czyli jakieś mamy tak dostęp do wysokiej jakości oczywiście.
Dokładnie.
Sami testowaliśmy na przykład Shilajit. Wiemy, że jest dużo podrób i, i warto, warto to wcześniej gdzieś tam przeanalizować. Yy, uważam, że mamy jedną z najlepszych yy, yy, produktów. Także otwieramy się na jakieś tam organiczne rzeczy typu miód, yy, orzechy, co jest bardzo ważne, yy, grzybki, ale nie halucyn- halucynogenne, tylko takie grzybki.
Mm.
Kto jest w temacie, mniej więcej będzie wiedział, o co chodzi.
Mhm.
Herbaty organiczne. W przyszłości też planujemy zrobić swoją kawę, więc będziesz musiał, Mirek, przyjechać i przetestować kawę.
O.
Na pewno jakieś próbki, czy jakąś paczuszkę od nas dostaniesz i myślę, że wystawisz nam ocenę, czy ci smakuje kawka, czy nie. Mówię, że jesteś smakoszem, więc będziemy się opierać na twojej opinii.
To, to, na, to na pewno.
<laughs> Zanim pójdzie na sklep, pójdzie do ciebie.
To, to, na, to, na to na pewno zrobimy. <laughs>
<laughs>
Dobrze.
Czyli mamy takiego...
Powiedzcie, powiedzcie jeszcze, gdzie, gdzie się mieści sklep i w jakich godzinach można tam przyjechać.
Um, więc tak, znajdujemy się w Blackburn.
Mhm.
Um, jest to... E, <laughs> ty zapomniałem. Teraz e, może kolega powie.
Co?
Zapomniałem adresu. sześćdziesiąt trzy.
E, dobra, e, jesteśmy w Blackburn. Adres, ja też zapomniałem adresu. <laughs>
Dobrze, adres, adres damy w komentarzu.
Jesteśmy świeżo otwarci, ale słuchajcie, mamy stronę internetową Vital Fuel.
Tak.
Widzicie logo, jak wpiszecie gdzieś tam w Google albo, albo na Instagramie, no to wam wyskoczy.
Mhm.
Jest strona internetowa, przed którą możemy, możecie sobie zamówić produkty. E, oczywiście też możecie do nas napisać, odezwać się przez Instagram. E, zachęcamy. A przy okazji wspieracie.
polskich młodych biznesmenów.
Tak.
Młodych.
Więc e, wróćmy. E, jest to sześćdziesiąt trzy Revidge Road e, w Blackburn.
Właśnie.
E, zapraszamy bardzo serdecznie. Wszystkie produkty można sprawdzić e, na naszej stronie online w w w kropka vital fuel kropka co kropka U K. E, także zapraszamy bardzo serdecznie. E, I tyle, cóż tu dużo mówić. Drzwi są otwarte dla każdego. Od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej, od poniedziałku do piątku.
No i pięknie. Właśnie to, to jest y, prawidłowa reklama sklepu. Dobrze, panowie. Y, na dzisiaj już chyba sobie zakończymy. Y, Bartek, za tydzień dziesiąta.
Widzimy się, szefie.
Mhm.
No i elegancko. Dobrze, drodzy państwo, to był Bartek Król ze sklepu Vital Fuel. Ja to wiadomo. Widać z tyłu jest z szafy,
Bardzo dziekujemy za uwagę
Dziękujemy bardzo.
z szafy jak zawsze.
i miłego, miłego poniedziałku.
Tak. I znośnego.
No, bawcie się dobrze i do zobaczenia.
<laughs> Trzymaj się, Mirku, hej.
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.